Czwartek, 21 maja 2020 rok. Wybieram się do maleńkiej, malowniczej wsi Topolice. Topolice, wieś w bliskim sąsiedztwie Krosnowic. Swoją wędrówkę rozpoczynam od zabytkowego pałacu w Krosnowicach. Idąc nadal drogą w kierunku Topolic, po lewej stronie roztaczają się piękne widoki na Zieloną Górę. Zielona Góra leży w obrębie, w granicach Krosnowic i jest dzielnicą Krosnowic, jedną z dzielnic. U stóp Zielonej Góry usytuowane jest kilkanaście domostw. Coraz bliżej Topolic. Na wprost, w tle spore fragmenty Gór Bystrzyckich. Piękna pogoda. Odwróciłem się na kierunek, z którego przyszedłem i tutaj otwierają się z tego miejsca przepiękne widoki na Góry Bardzkie. Fragment Gór Bardzkich.
Po prawej stronie mijam tereny budowy zbiornika retencyjnego w Krosnowicach na Dunie. Jest to górski, piękny potok. Właściwie to jest dwa potoki, Duna Górna i Duna Dolna. Duna Górna właśnie przepływa przez Topolice, do których już mam bardzo blisko. Natomiast Duna Dolna płynie z kierunku Starkowa. Oto kolejny widok z drogi do Topolic. Można powiedzieć, że to już właściwie Topolice. I widok ten otwiera się na kolejny fragment budowy zbiornika retencyjnego. Może powiem dokładniej, że zbiornik ten umiejscowiony jest między Krosnowicami i Topolicami, dokąd sięga swymi gabarytami, czyli tutaj do Topolic. Część tego zbiornika przebiega przy drodze starkowskiej między Krosnowicami i Starkowem. Również piękną, malowniczą wsią z drogą rowerową w wielu kierunkach. Na Polanicę, na Bystrzycę i dalej można sobie już jechać lub wędrować właściwie we wszystkich kierunkach ziemi kłodzkiej. Tuż przy samej drodze, w cieniu potężnych lip, stoi krzyż. Jest to takie miejsce, że kiedykolwiek tędy przechodzę, lubię się tu zatrzymać. To jakieś takie bardzo magiczne miejsce.
Naprzeciwko krzyża po drugiej stronie drogi rośnie ogromny, ogromny dąb, mogący uchodzić jako pomnik przyrody. Obwód jego pnia wynosi ponad 4 metry. Korona o wielkiej rozpiętości. Z drogi, którą maszeruję, zbliżając się do początku zabudowań, po lewej stronie mamy tablicę informującą, co tutaj jest budowane. Właśnie chodzi o ten zbiornik retencyjny. Przybliżam tablicę. Od tablicy droga prowadząca na teren budowy zbiornika retencyjnego. Tuż pode mną piękna, ukwiecona łąka nad brzegiem Duny Górnej, która właśnie płynie w kierunku Krosnowic, gdzie budowany jest zbiornik retencyjny. Jakie zapachy kwiatów, ziół płyną z tej łąki. Zbliżam się do mostku, który przerzucony jest przez Dunę Górną. Duna Górna, jak i Duna Dolna w okresie, kiedy nie ma opadów, nie wygląda tak, jak wygląda w czasie obfitych opadów. Oba te potoki zamieniają się w rwące górskie potoki, niosące ogromne masy wody. Tu jest teren o dużym spadzie i stąd właśnie przybór wód jest gwałtowny.
Tutaj mamy piękny szlak rowerowy. Oto przykład pana, który po tych pięknych terenach jeździ rowerkiem. Witam pana.
Dzień dobry panu.
Pan jest mieszkańcem tutaj, tak?
Ja jestem mieszkańcem Krosnowic, mieszkam tu nieopodal.
I jak widzę, to pan czynnie po prostu spędza wolny czas.
Po prostu po zimie trzeba troszeczkę rozruszać kości, także
Jasne. Emerytura, renta.
emerytura jest, 46 lat przepracowałem.
O, to bardzo dużo.
To jest długi czas, praktycznie całe życie.
I cieszę się, że pana spotkałem, bo mój film będzie ważny, dlatego że spotkałem dawnego mieszkańca Krosnowic i obecnego oczywiście, ale od lat pan tutaj wielu mieszka, prawda?
Tak, od 64 roku.
No, to kupę czasu. No i ten film będzie jakiś żywy, po prostu będzie osoba bardzo przyjemna. Opowiadamy sobie tu różne takie wydarzenia z tych stron. Dziękuję panu za rozmowę. Do miłego zobaczenia.
Dziękuję bardzo. I wzajemnie. Wszystkiego dobrego.
Nawzajem. Mamy kolejnego turystę. Witam pana. Wycieczka? Fajnie. Daleko pan jedzie na Topolice, czy jeszcze dalej gdzieś? Na Topolice pan jedzie. Fajny dzień pan wybrał. No to szerokiej drogi życzę i wszystkiego dobrego. Do widzenia. Kolejne widoki z drogi, którą udaje się do Topolic. Ileż to pięknych widoków z takiej wędrówki, jak ja dzisiaj odbywam, można dostrzec. Powtórzę to, co często mówię, że marzymy o dalekich podróżach. Oczywiście to piękna, wspaniała rzecz, a nie znamy pięknych, malowniczych miejsc, okolic, jakie mamy tuż za progiem. To jest takie moje powiedzenie i myślę, że częściowo jest prawdziwe. Następne widoki na drogę między Starkowem i Krosnowicami, gdzie powstało wiele nowych, pięknych zabudowań. Kolejne widoki na Góry Bystrzyckie.
Przechodzę przez teren podmokłych łąk. Stoi tutaj woda. Pojawiają się różne rośliny wiosenne. Mam nadzieję, że coś ciekawego, coś nowego tutaj zobaczymy. Mnóstwo kwiatów, ziół, traw i w ogóle roślinności typowo bagiennych. Potok Duna Górna. Nad brzegami potoku potężne, przeogromne dęby, ols, czyli olchy. Ten dąb, który w tej chwili filmuję, ma ponad 30 metrów wysokości na pewno. Takich okazów jest tutaj mnóstwo. Nieskażona, dzika przyroda.
Duna Górna płynie zakosami. W niektórych miejscach prawie zawraca i znów płynie w dal. Bogactwo kwiatów i innych roślin przy brzegach potoku. Z pewnością słychać przepiękną muzykę ptaków. Idę drogą przez Topolice. Wzdłuż drogi płynie Duna Górna. W głębi obrazu przy jednym z gospodarstw zabytkowa kaplica z niewielką dzwonnicą. Niemal przy końcu wsi mostek przerzucony nad potokiem.
Przy mostku kamienna rzeźba świętego Jana Nepomucena. Patron, który strzeże przed nieszczęściami takimi jak powodzie, burze i inne klęski żywiołowe. Pasieka obok mostku, w gąszczu drzew w sadzie. Z takich właśnie miejsc miód jest najzdrowszy, najwspanialszy. Miejsc czystych, gdzie nie używa się nawozów, z dala od cywilizacji, od dróg. Podążając drogą ku końcowi wsi, prawie na końcu wsi, mamy kolejny piękny posąg, piękną rzeźbę. Rzeźba świętego Ambrożego, patrona pszczelarzy. Tu właśnie w Topolicach jest takie miejsce, gdzie pszczelarze obchodzą swoje święto. Spotykają się, można popróbować miodu z Kotliny Kłodzkiej, z tych pięknych, czystych okolic. Jest też grill, są ludowe zespoły, czasami piękne przyśpiewki. Warto trafić tutaj na taką imprezę. Jedna z takich imprez znajduje się na moim kanale, gdzie dosyć dokładnie pokazałem, jak to wszystko się odbywa, a tą imprezę poprzedza msza święta w kaplicy, którą przed chwilą pokazałem.
Oto plac spotkań, zabaw, wszelkiej rozrywki z piękną wiatą. Tu w tym miejscu odbywają się różne imprezy, zabawy ludowe, spotkania i inne uroczystości sołeckie. Ostatnie piękne zabudowania we wsi i ruszam do miejsca, które też jest moim dzisiejszym celem, czyli na rozlewisko, gdzie żyją bobry. Na łuku drogi mamy drogowskaz. Bardzo fajna i pomysłowa sprawa. Tutaj odczytamy kierunki i miasta, miejscowości, odległość do nich. Za wsią, ale jeszcze w granicach wsi, widać plantację wierzby energetycznej. Ta wierzba jest ścinana, odpowiednio rozdrabniana i powstaje ekologiczny brykiet. Tych plantacji jest tutaj kilka.
Kolejny widok to wieś Mielnik z górą, wapniarką i z wieżą widokową. Mielnik leży przy drodze między Kłodzkiem a Bystrzycą. Tuż przed samym rozlewiskiem, na skraju lasu, po prawej stronie drogi znajduje się zabytkowy krzyż przydrożny. Po prawej stronie drogi na skraju lasu piękna podgórska łąka.